You know you like it, but it drives you insane.
Cześć, witajcie, z tej strony S P, witam was serdecznie w kolejnym odcinku z dynamicznej gry M M O R P G Margonem, w której można z sześcioma profesjami. Zapraszam was na odcinek z loterii, bo jak wiecie, każdy event u mnie musi być loteria. E, by móc e, przystąpić do e, loterii i móc zwiedzić mapę Esteria, trzeba mieć wykonane dwa questy, e, do których link znajdziecie w opisie tego filmiku. To będzie pierwszy link, tam będziecie mieli wszystko opisane co i jak. Teraz będę chciał was troszeczkę oprowadzić po takich e, najważniejszych rzeczach e, właśnie na tej mapie i, i pokazać wam e, co, gdzie i jak. Oczywiście sobie zalosujemy, myślę, że kupię sobie jeden los legendarny, jeden heroiczny, więc e, jedziemy z koksem, schodzimy do tunelu, jak już oczywiście mamy zrobionego questa, e, podchodzimy tutaj do tego zajączka e, i dzień dobry panie sierżancie, tak, tak, idziemy sobie tutaj. Mm, loteria jest tutaj na dole, tutaj e, na prawo trzeba odbić e, i przedostać się tutaj. Nie wiem w ogóle co to są za jakieś takie szlaki Bawarii, e, tak dziwnie zaznaczone, a jednak nie, źle sobie poszedłem, więc nie słuchajcie moich głupot, bo poszedłem sobie po prostu źle, bo loteria tak naprawdę jest tutaj, więc poszedłem troszeczkę naokoło, bo mogłem skręcić tylko w lewo, no ale no nieważne. No to tak, na samym początku mamy tutaj gościa od e, stroi, czyli tak jak zwykle stroje, tu będzie pewnie to, teleporty e, i gdzieś kiedyś jeszcze był na torby, ale nie wiem gdzie on jest. Tu mamy, o tu jest na torby, tu mamy głównego gościa od loterii, do którego zaraz przejdziemy. Tutaj mamy e, cykorię, e, która gdzieś mnie przyniosła. No nie, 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 czyli trzeba tam jeszcze raz wrócić. E, dobra, to zaraz się widzimy znowu na mapie o, obok loterii. Dobrze, witam was ponownie, jesteśmy już e, z powrotem, więc może na razie przejdziemy do loterii, a później sobie po prostu poszukamy co, gdzie i jak. Więc podchodzimy do e, Szarogona. Chciałem kupić e, los na loterię i prezentuje się to wszystko tak. E, co to jest? E, wąsata próba sił, czyli są wyzwania. Tak z tego wnioskuję. Tutaj tylu esek nie mam, więc kupimy tak. W sumie te też mogą być po czterysta pięćdziesiąt. Dobra, kupimy tak. Legendarny, heroiczny i e, ulepszony. Pyk. Zaczniemy oczywiście od tych najsłabszych. Gdzie idziesz? E, od, zacznijmy oczywiście od tych e, najsłabszych, czyli e, zajęcza fortuna. E, to jest dwójka. Poleciało nam śmigusowe jajo. Idealne na lany poniedziałek. E, I kupon na outfit. Dobra, czyli jeszcze raz e, mamy e, zajęcarz, czyli jakiś strój. Zmiotł go na cztery godziny. Zaraz zobaczymy co, gdzie, jak. E, kolejny.
Kupon na torbę. Tu już mamy tu outfit, torbę. Dobra, teraz lecimy z, heroi-, z heroicznymi. Zostaną trzy heroiczne i trzy legendarne, więc let's go. Pyk. Mamy wywołanie z depozytu, nawet spoko, przydaje się. E, więc kolejne. Zamieniano na dwa legendarne, super, super. I jeszcze jeden. E, dostaliśmy. Spacer w środku, w górze znajduje się jeden losowy przedmiot. Nie zapomnij włączyć dodatku przed otwarciem skrzynki. E, mytchar, jakieś jajo, no spoko. No to otworzę sobie, co to jest. E, tylko kufer, może jakieś błogo. E, nie, mamy ulepszenia pierścienia e, lub naszyjników. Fajnie, fajnie. E, to jest to najlepsze ulepszenie chyba. No tak, najlepsze. Tak więc e, nawet fajnie. Dobra, zostało nam jeszcze e, pięć legendarnych, e, więc bez przedłużenia lecimy. Chciałem wykorzystać swój los. E, z losu za dziewięćset, zajęcza fortuna cztery. I mamy... Co to jest? Uszaty wojownik. Zmienia twój wygląd. No, no to tak nie bardzo. Jeszcze jedno. E, mamy dwa wyzwania. Uhu. Jezu, zrobiłem taki <laughs> upośledzony. Uhu. Dobra, zostały nam jeszcze trzy legendarne. Mam tutaj chyba kolejne jakieś e, ulepszenie czy coś. I dajmy. Hop. Legendarne z ostatnim ratunkiem. I wcale nie ma takich złych statystyk. Jest na sto dwadzieścia minut. Ej, super, super. E, czterysta osiemdziesiąt trzy. O, fajne. Mi się przyda tu ostatni ratunek, bo właśnie na tym tropicielu nie mam ostatniego. Jako było no zajebiste, zajebiste. I e, jeszcze tam dwa zostały, więc klikamy hop. Wymieniło nam e, na każdy los e, pojedynczo, więc jedziemy od najmniejszego. Kupon na teleport. E, dobra, dwa. Coś nam tutaj zamieniło. Możliwe, że jest to waluta. E, trójka, tam heroiczny. Zamienia nam na, e, na dwa legendarne. Super. <laughs> Dobra. To e, dajemy za dziewięćset S E. Znowu nam wymieniło na, e, na takie, na losy ka-, każdego nominału. Dobra, tak więc pierwszy. Smocza runa. No, niedużo. Dwójka. Błogosławieństwo. O, widzicie, takie błogosławieństwa lubię właśnie. Takie e, z przywracaniem, unikiem S A. Fajne, fajne. Takie ni to do expa, ni to do P V P. Fajne. E, dobra, teraz e, heroiczne. Otrzymujesz... E, co ja otrzymuję?
Aha, te wyzwania dostałem, dobra. Dostałem te wyzwania. Eee, to teraz legendarne zostały nam kolejne cztery. Kupon na outfit, ale po co, po co, po co, po co? Po co nam to? Więc jeszcze jedno legendarne. Ostatnia próba sił. Ej, trochę tych wyzwań jest. Co prawda to są wyzwania na świecie prywatnym, no to tak, tak, no niezbyt mi się przydadzą. No ale no sam fakt. Dobra, jeszcze dwa legendarne. Zajęcza ozdoba. No i wielkanocny kufer. Zaraz te kuferki potwieramy. I ostatni legendarny mamy e, wywołanie poczty e, i smocza łuska. No, nie najgorzej. Tutaj sobie tak doładujemy. Zostało nam trzysta dziesięć. E, za trzysta dziesięć coś możemy kupić? Pewnie tak, ale po co? Mm, dobra. Więc teraz potwieramy te kufry. Jedziemy. Pierwszy. E, złote jajo. Ej, co? Jak tu jest dwadzieścia siedem M chyba. <gasps> To jakie to super. Wielkanocny kufer kolejny. Kolejne złote jajo. Jeszcze jeden kufer. O, żeż ty. Pełne leczenie. Pozostało pięćset punktów leczenia. Ej, super, super. Ekstra. No i teraz e, ostatni kufer. Złoty i jasny gwint. Jak to można ładnie sobie pozarabiać. <laughs> Już osiemdziesiąt M mamy. Dobra, tutaj podkładamy sobie co i jak. Z tego Boga się strasznie cieszę. To też fajne. I tutaj sobie dodamy siedemdziesiąt pięć smoczych run. Się przydadzą, jakbyśmy sobie chcieli. Myślę, że sobie tak jeszcze parę razy zalosujemy. Zobacz, zobaczymy te stroje. Jaki fajny królik z tego. To jest taki Polan, tylko że w wersji królika. Jaki super. A ten? A, a to jest taki po prostu zwykły sobie chłop na prowincji. Idealne na, na poniedziałek. A to co to jest? Aha, na innego gracza, dobra. Coś tu widziałem. Dobra, nie będziemy go szukać. E, zaś poszukamy sobie kogoś, kto... E, pokaż, co masz za walutę. Aha, jeszcze za walutę mamy błogosławieństwo z krytyczną i z C B K. Ej, nie są złe te błogosławieństwa. Mamy tu również takie. E, no to lek, to wiadomo. Czy ja widzę, że to teleportuje do Ithan? Ile to można mieć? Ty, to jak to teleportuje do Ithan, a ja mam teraz przy sobie tyle pieniędzy, to się robi to tak.
Aha, nie, Jezu, już bym sobie pomyślał, że to za jeden kupuję. Ja bym tak sobie kupił teraz, kurczę, dziewięćdziesiąt teleportów do... Dobra. Głupi ja, znowu bym jakiś błąd popełnił. Dobra, czym, czym ty się zajmujesz? E, aha, ty jesteś od wyzwań, dobra. E, zrobimy sobie wyzwanie na... Na który, no, na którym chyba nie zrobił, to i tak, to będzie takie gdzieś... E, z tym wyzwaniem to będzie słaba opcja. Bo... Bo no niestety, no... No, no nie sprzedam sobie tutaj heroików. Dobra, weźmiemy sobie level... Weźmiemy sobie level dwieście piętnaście, na początek oczywiście. No to ma doki. Czyli trzeba będzie tutaj przemierzyć szlakami Bawarii. E, czyli jak na razie wszystko fajnie z eventem, wszystko spoko. E, jak wiadomo, dobra, bo ten strój mi się nie podoba, daj mi ten. Tu, jaki jestem koks teraz, patrzcie, idzie taki koks, kurczę, niby królik, nie, ale topór większy od niego. E, fa-, fajnie, na razie mi się event jako tako podoba, oczywiście jeszcze będę, e, chciał, e, się wgłębić tam co i jak się będzie działo. Trochę wam coś tutaj ponagrywać z tego. Oczywiście zostawcie kciuka w górę, jak wam się podoba i chcielibyście więcej, e, rzeczy z eventu. I teraz chyba się tędy idzie. Tak mi się, e, przynajmniej wydaje. Tutaj, tutaj, tutaj. Tutaj albo nie tutaj. Mm, dobra, tutaj jest wejście do tunelu. Wchodzimy. Wchodzę w tunel. E, szalony kicaj. Zginiesz. Lodowy strzał, ziomek, i cię nie ma, nie? Podwójny, myk. A żeś dostał. Lodowy, pyk. Zamrożenie. Pyk, podwójny, gościu podjazdu nie masz. I podchodzimy tutaj do, e, wagonik z, e, kru-, kruszcem. Wszystko moje, haha. I dostajemy, e, talizman z Wapora. Nie najgorzej. E, idziemy sobie robić jeszcze parę tych, e, tych wyzwań. Myślę, że odcinek będzie w miarę w porze, taki lekko dłuższy. E, wiecie co, ja po prostu będę robił cięcie i dopiero jak będziemy się gdzieś tam, e, to wznowię, także widzimy się za chwilę. Dobra, widzimy się znowu przy kicku śmiałym skoku. E, teraz chciałbym sobie podjąć wyzwanie na jakiś randomowy level, wejdziemy sobie nawet, e, może na około będziemy brać dziewięć, pięć, sto, e, sto piętnaście, może poleci coś właśnie ciekawego mi na mojej łowce. E, tam itemki może będą trochę więcej warte. E, co prawda no legend tutaj nie oczekuję, no bo, no bo niestety nie lecą. E, tylko jakieś heroiki, co właśnie dlatego to, to jest właśnie ten jedyny minus, e, brania, e, brania wyzwań na świecie e, prywatnym, bo wy się olatacie, to będziecie musieli chodzić po jakichś labiryntach, żeby dostać jakieś hero czy, e, czy unii e, warte parę K, max pięć M. E, chyba że jesteście na unii i tam jest na to popyt, no to, e, to wtedy spoczy. Dobra, tutaj F, dobra, xujecie na, xujecie na czoło. Tutaj idziemy i dostajemy hero, e, hero, hero, he, rubinowy bebut. E, fajne. Polecam. Tutaj są w ogóle wszystkie te teleporty, tak może pochowam e, do torby. Do torby drugiej. Aha, mam tylko jeden teleport. Nie, tu mam jeszcze gadzi kotliny. E, mam nadzieję, że da się jakoś wymienić te teleporty, e, raczej te kupony na teleport, a nie tylko na e, a nie tylko na, e, na, na jakieś torby i tak dalej, bo mi torby czy e, outfity niepotrzebne. Dobra, także widzimy się zaraz. Dobra, robimy kolejne wyzwanie. Tym razem weźmiemy sobie na level dziewięćdziesiąty piąty. Pewnie będą impy, no tak jak myślałem. I przechodzimy sobie znowu. Przechodzimy sobie znowu e, po jakieś, e, po jakieś fajne e, e, hero or uni. E, tutaj e, widzę, że ludziom się bardziej poszczęściło e, z loterii, bo sobie na przykład wylotali talizman, który e, do końca, no praktycznie do pierwszego czerwca e, będzie, będzie działał e, na mm, dziewięćdziesiąt osiem procent, czyli praktycznie będziemy się respić e, parę sekund. E, też będę się go właśnie starał tutaj zdobyć, no bo no przyda się, nie? E, wiadomo, więc coś czuję, że się... E, aha, nie. E, jeszcze to musimy. E, więc coś czuję, że się jeszcze pojawi jakiś, e, jakiś właśnie odcinek z tymi loteriami. To mamy jakieś e, niefajne unii. Dobrze, także widzimy się. Dobra, widzimy się znowu przy loterii. A Jezu, przy loterii. Przy wyzwaniu bierzemy na dziewięćdziesiąty piąty e, i lecimy znowu po impach. E, zaraz jeszcze wybierzemy się na Herosa dwudziestego trzeciego, e, który no tam się e, na prze-, jaki przedział? A, dobra, sto sześćdziesiąt sześć, e, e, dwieście trzydzieści sześć, więc e, zaraz się tam wybierzemy co i jak. E, może lotniemy jakąś tarczę legendarną, e, której nigdy nie założę, bo po co? Myślę, że te tarcze e, taki słaby pomysł. Pomyślcie sobie, jakby na taki dwudziesty trzeci zrobili na przykład, nie wiem, broń albo łuk legendarny. To by było coś, a nie jakiś <laughs> jakaś tarcza, co to jest? Łuk legendarny na dwudziesty trzeci poziom, myślę, że byłby w miarę spoko. Dobra, na szybkości gościa tu ubijamy. Hop. Hop i mamy hero łuk na osiemdziesiąty drugi level. E, prawie fajnie. Mm.
Więc e, lecimy. Tornek i to jest w leśnej przełęczy, czyli, czyli tutaj na prawo od Tornek. Tak mi się wydaje. E, przynajmniej tak mi się <laughs> wydaje, że to jest gdzieś tutaj. E, Jezu, strasznie mi się ten strój podoba. Jak ja ten strój, ja po prostu zachodził w tym stroju. Wyglądam jak, jak, jak czołgista normalnie kropka P L. Dobra, pyk. Jesteśmy tutaj. E, jest dwadzieścia dziewięć trzydzieści osiem, czyli jest tutaj na, dro-, na dróżce. E, dobra, jesteśmy tu przy, przy zajączku. Także widzimy się z wami, e, jak, e, jak po prostu będziemy bili. Okej, e, jesteśmy już tutaj przy Herosie. Tutaj mi Rafał na, od, napisał odpalaj Michale. Odpiszę mu kyky, albo nie odpiszę. <laughs> Michale, masz grzyba. E, no i można już bić. Jest uzbierany skład dziesięcioosobowy. Królik e, kontra nasz klan. E, poleciało, o, o, smocze łuski, no to rzucamy się na nie. Opuszczona twierdza, to to nie jest nam potrzebne. E, tu jakiś taki hełm też nie. Więc wszyscy, cała cebula się będzie rzucała na smoczą łuskę, łuśkę, jak, jakby to nie, jakby to nie brzmiało. Dobra, już sobie tutaj po prostu z buta pójdziemy. E, może uda się złapać. E, fajnie było. E, oczywiście ja będę teraz co jakiś czas... E, aha, dobra. Kto zdołał po smoczą e, łuskę? E, Rinnegan. Dobra. Więc e, ja będę co jakiś czas szukał tych herosów, bo widziałem, że fajne legendy można z nich wydropić. E, więc czuję niektóre nocki teraz w tygodniu, że sobie będę siedział dłużej. E, na przykład dzisiaj sobie może jakąś dłuższą nockę walnę e, i będę sobie szukał herosów co i jak. Więc myślę, że będzie ok w miarę. Dawaj. Tak więc idziemy do tutaj norki. Tak zwana nora kociwora. Przechodzimy e, dalej i kierujemy się w stronę wyzwań, bo zostało nam jeszcze dwa. Teraz sobie weźmiemy na jakiś randomowy level. E, nawet nie będę patrzył, którą opcję dialogową daję. Patrzcie, jak to się robi. Podchodzimy tu, tu, tu. Nie wiem, co dałem. E, widzimy się na mumiach. Aha, czyli dałem na sto piętnastym. E, czyli e, w miarę ok. Czekajcie sobie tutaj Facebooka pozamykam, żeby mi tutaj zaraz coś e, nie pipkało. E, nikt nic nie pisał, ktoś tylko dzwonił, jak spałem. Mówi się trudno. Mam nadzieję, że się wam dzisiaj live podobał. E, jak starałem się robić te questy, a czy dzisiaj, wy to już oglądacie, czyli wczorajszy live. E, wczorajszy, Wczorajszy live, że wam się podobał, bo e, w sumie tak to wrzucę odcinek, będzie gdzieś koło czternastej, piętnastej. Staram się wrzucić w takich godzinach, e, e, gdzie wiem, że ludzie wracają ze szkoły, właśnie zawsze sobie coś e, siadają, jedzą i akurat sobie oglądają odcinek. Piszą, o dzięki Espace, uratowałeś mi hej, dzień, bo dodałeś odcinek. Nie, to jest bardzo miłe, nie? Tu mamy jakąś e, pan, e, pancerz chwały dżinów. E, no, niepotrzebny zbytnio, ale no trudno. Dobrze, widzimy się zaraz przy e, ostatnim wyzwaniu. Dobra, jesteśmy przy wyzwaniu kolejnym. E, I bierzemy sobie teraz, a weźmy sobie na sto dziewięćdziesiąty piąty, tu pewnie będzie sekta. Tak też myślałem, może poleci coś ciekawego. E, na przykład, ciekawe w ogóle, czy e, jest możliwość zdobycia kamyków z tym, e, z tych wyzwań, byłoby to bardzo fajne. Oczywiście szansa byłaby jakaś tam mniejsza, jak, jeśli chodzi o hero, ale było to, to strasznie super, bo na takim wtedy świecie prywatnym byłaby szansa na jakiś jedyny zarobek z tego, e, z tego wyzwania. E, poza tym, no, że można sobie tutaj nawet fajnie expić. Ja pamiętam, że robiłem tak, że brałem wyzwania, wbijałem wszystko i logałem się, to polecam na świecie e, zwykłym, bo można sobie poexpić, gdzie nikt wam praktycznie nie przeszkadza, e, więc jest to w miarę okej. Dobra, ciebie ubijamy, hop i bierzemy i co dostajemy? Dostajemy, <laughs> o, kulki, nawet nie wiedziałem. Dobrze, czyli kończymy. Oczywiście jak się podobało, łapeczka w górę. Myślę, że jak będzie tak z dwieście, dwieście pięćdziesiąt łapek, to wlatuje kolejny odcinek z loterią. Oczywiście oglądajcie bez adblocka, bo loteria mi się musi e, też troszeczkę zwrócić, nie ukrywam. E, oczywiście jak jesteś nowym widzem, zachęcam cię do zasubskrybowania kanału. I co? Widzimy się już niedługo. Trzymajcie się, cześć!